Ostatnio była promocja w Lidlu i dostałem właśnie miód za złotówkę.
Na miód z uszów, ty.
<laughs>
No teraz panowie wyzwanie będzie, nie? Na niuszku.
My powinniśmy D2 napierdalać, tam respami raszować.
Ale mi się, wiesz co Mati podoba? Mi się podobają nasze wjazdy na pozycję albo do BS-a, jak ty wchodzisz jako pierwszy, nie?
Czemu?
To mi się podoba. No bo wtedy wiesz, bo wtedy jest tak, że ty wchodzisz, ty też swoje heady strzelasz, nie? Nawet jak nie zdobędziesz fraga, to często obijasz przeciwnika, więc jest łatwo, łatwo o refraga, nie?
A jak giniesz, to Izak później problemu nie ma.
Po prostu, jak wiesz, jak my możemy biec za tobą, to jest szansa na refrag, nie? A jak ty masz swoje solo misje i biegasz sobie solo, to no nie ma szansy na refrag.
Czyli generalnie jesteś hejterem mojego lurka z Red Roomu.
Nienawidzę twojego lurka z Red Roomu. Uważam, że to jest najgorszy lurk, jaki widziałem na Anciencie, nie? Naprawdę.
Ale...
No nie było
<laughs>
<laughs>
gorszego lurkera na świecie niż ty na Anciencie.
Daj mi rozwinąć skrzydła, nauczę się dopiero.
Nie, nie, nie. To
Matej, ty nie możesz z drugiej tej roli się uczyć, no.
Saju, weź coś obroń mnie, no.
Nie, Mateusz,
15 lat grasz na entry Chcesz ćwiczyć.
Nie ma? Nic nie można powiedzieć.
Nie ma jak cię wybronić, no. Jak ja cię widzę w Red Roomie, to jestem chory po prostu, no.
No tam jest 50-50 ogólnie, no.
50-50, no jak zawsze.
50-50 zazwyczaj jest tak, że giniesz, no.
Ja pierdolę, co my robimy w tym mainie w ogóle w tej serii?
No Mati gra na lurku tak, że my musimy grać pod lurka, a nie lurk pod team.
Ty, ale zagrajmy ten mecz nie odpierdol, nie,
No musimy, bo...
Nie da się, nie da się.
Bo już nie po to zostaje do 23, ty to rzadkość.
No, ale już Mateusz ma głupawkę, już wiesz, już się nie da, no.
Niuka na Dunów gramy.
No kurwa, co robiłeś? No skakałeś kurwa za wupą, no.
No ale to byłem już, sam miałem swojego klacza, rozegrałem tak jak sobie ustaliłem.
Dobra, fokus. Mamy plan?
Tak. Masz Pago Najda. Masz Pevor Smoka, weź tam Najda. Pago, rozbijasz drzwi, dobra, Pevor smokujesz przybo i raszujecie kurnikiem na górę, okej?
A ja to mam...
Kurnikiem na górę. Rozbij drzwi, Pevor smokuje przybo i raszujecie kurnikiem na górny BS.
Na BS-em.
Za BS-em. I plecy na szybko radio, już radio na Tomek, uważaj.
Domek, ale już walczę z awentami.
O Jezu!
We współpracy z CSGO Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem Maestro, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na CSGO Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Może być za czerwo, gościu już. Super.
Aj, skrócił jeszcze.
Skrócili. To chodźmy dworem teraz szybko do Feniksa i na dół.
Masz smoka i jeszcze na plecach.
Dobrze.
Chodźmy od razu do Feniksa.
Saj, nie, że trolujesz.
Leży przebo.
O kurwa, nice.
Ej, wróćmy teraz, wróćmy sobie do hangaru, teraz przez hangar na gniazdo.
Tak, No.
Weź pomóż!
No po co?
Nice.
Dobrze.
Mogę skrócić plecy nawet na silo, nie?
Poczekajmy, poczekajmy.
Poczekajmy, no to jest
To złapię dół, to złapię dół.
Ja
Jest, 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 jest!
Gdzie?
Przebo,
Info daj.
Dół, dół pikuje, dół!
No. Jeden dół i przybo, tak?
To smokuję przybo, odcinam go w ogóle.
A ja odciąłem tego na dole, ty.
No i go pod gniazdo, dwóch to jest, dwóch żyje tylko.
No to go pod gniazdo, no.
Matej, nie może być pleców.
Ja nie słyszałem tego.
Na gnieździe jest chłop.
On nie zeskoczył, nie?
Nie, chyba nie.
No, nie, no może być do lewej też.
Tak. Jest went wszedł. Ja zeskakuję. Plantuję teraz. On do wenta zszedł jeden.
Dobra. Przecież. Rampa,
Rampa, rampa, słyszałeś.
Ja słyszałem.
No, no kurwa. Co to jest kurwa za info w tej rundzie?
Było info.
No słyszałeś go na rampie, no może iść na heaven albo od kwadratu.
No ja słyszałem, że idzie na heaven, jakoś nie wiem, no to... Ja, no widzisz, ja zagram tak, że już byłem pewny, że jest na heaven idzie, nie?
Ej, gościa w przybo nigdy nie było jak...
No nie było gościa w przybo, no.
No nie
Proszę przybo od razu.
Czuję.
Ja jestem w wentach i podejdźcie od razu, ja idę, puszuję rampę od razu.
Idźcie po tą rampę, ej. Czemu tu wyszajcie się?
Leży rampa.
Super, przyspieszmy.
Nice.
Pod gniazdem jest, pod gniazdem gdzieś. Jebać go, chodźcie. Osrajmy go. Izak ma rotację.
Krótkie drzwi, ja mam office cały zajęty. Krótkie drzwi tylko uważajcie.
Kładę.
Na długie. Dobra, nieważne. Trzymam krótko.
No jest git, jest git.
Ja patrzę sobie. Oni sejwują to już.
Tak? No nie wiem, jeden z Feniksa gdzieś podchodził.
Nie, no 100%. 100%.
Ja idę do Izaka, do krótkich.
Możesz chuncić.
Do długich.
Diabeł, chuncik.
Dobra. Butelka.
Na co czekasz?
Pies butelkę mi przyniósł. No i chuj. Jeszcze jeden pączki.
Zostanie przy bombie ktoś?
Pączki jest.
Nie mają skąd do bomby.
Oni są... Gdzie są Co są pączki?
Jest pączki.
Pączki jest jeszcze.
Gdzie są pączki?
Pod gniazdem tam.
RSCT.
Głęboko.
Jeden po... No.
A pączki jeszcze
Jest u mnie, blisko. Spierdziela do respa.
AWP jest za drabiną, ale to...
2 HP zostawiłem gościowi pod drabiną.
Gdzie biegniecie? Na miku, Nice.
Leży.
Chodźcie pod tą drabinę, czy gdzie chcecie iść?
Ta.
Ogólnie?
Pod drabinę, dobra.
Pod drabinę mieście grać, no. Super.
Nice, Jarek.
Rampa leży, rampa leży. Ostatni został.
Ja Saju zginie w razie co, jak wyjdzie z Feniksa.
Jest.
Feniks.
Feniks. Dobra, nice.
Nice, dobrze staliście.
Zajebiście.
Rampa jadą, o Jezus, jeszcze jeden.
Ja jestem w wentach.
Do prawej jest chyba w ogóle, wiecie? Od razu.
Drzwi bieg.
Nie, to ja otworzyłem, zamknąłem za sobą.
Czemu?
Rampa jeden.
Ostatni.
Chyba jeszcze rampa chyba.
Nice.
Nice.
No Nie?
Leży hangar.
Zajebiście.
Fleszował mu z gniazda.
To pod gniazdo powinniśmy pójść, jak AWP
Diabeł jaki szybki, ty.
Zostań na kwadracie, Pevor, dobra? My dworem i spróbujemy pod gniazdo.
Fajnie.
Diabeł górę wlazł. Ja wchodzę górę.
No,
Heaven. Leży.
Może z rampy mnie zabić. Weź Pevor za mną podejdź.
Tak, spaliłem Heaven, pomagam ci. Flashuję, wiesz?
Czekaj, no.
Poszedł flash.
Macie przybo?
Diabeł był tam. Ja Feniks wchodzę.
Jareczku, Wszedłem wenta, dawaj tam wenty, sprawdź Feniks.
Ja Feniks jestem.
Ja strona patrzę Heaven jak coś.
Nie ma go diabeł.
Jareczku.
Nie ma diabeł, nie ma.
Te krótkie mi jebią troszkę żurem.
Mi res CT śmierdzi.
Krótkie drzwi?
Ale on był Feniks na 100%.
Był.
Więc on musiał...
Drzwi otworzył ktoś?
To ja. Nie ma go tu?
Sorry, proszę.
Nie ma go.
Krótki jakby był, to by zginął, nie?
Tak.
Ja palę przybo.
Podjechał ramp, podjechał outside, ucieka, ma bardzo mało.
Dobra, wycofajcie z kwadratu i chodźmy dworem teraz razem, okej? Jeden Pevor niech zostanie, a my we trzech chodźmy dworem teraz kontaktowo sobie, dobra?
Feniks może być, nie?
Jeden był przebo kiedyś, nie? Uważajcie.
Weźmiesz Feniksa? Ktoś?
Spalę, nie mam palaka. Trzeba uważać hangar, nie? Jeden do wentów wszedł.
Zbił wenty, nie wiem czy zszedł do wentów.
Ja bym wszedł w tego smoka Saju i złapał przybo gościa. Chodź w tego smoka.
Hangar leży.
Jeszcze
Heaven jeszcze.
Otwórz drzwi, Pevor.
Heaven.
Otwarte są.
Jest przebo w smoku.
O kurde.
Możesz sejwować to, imo, wiesz?
A.
Dobra.
Nice.
Zająłem rampę.
Palę pod heaven.
Jeden garaż jest.
Idziemy do?
Jeden wenta zbieg.
Możemy.
I mo dwóch dwór jest.
Jak do wenta zbieg? Nie, to chodźcie, no, wróćcie do góry teraz może.
Możemy.
Chodźcie,
Jeden w wencie, dwóch na dworze.
Chodźcie do kwadrat.
Co? Drabiną po lewej stronie, na blisko. Za rogiem siedzi.
Mam go.
Chodźmy drabiną, Pago.
Nikt nie skoczył nawet kurnika.
Jeden do wenta wszedł.
Co tak szybko biegniesz?
No, wchodzimy, dawaj.
Krótkie jest.
Ty.
Leży, zabiłem z dołu gościa.
Ale my na górę był kol.
No to... No i nice.
Kładę na heaven, możesz dostać.
Skąd może przyjść?
On będzie chował.
No ta. No to musiałby w respie być, tak? W takim razie chyba.
Oni tak... Jeszcze jeden.
Ściana leży.
Bombę stracił jak coś, uwaga.
Ściana jeszcze jeden pikuje.
Ja patrzę Feniksa sobie na razie jeszcze.
Rozbite są drzwi, tak?
Tak.
Smokuję te drzwi w ogóle chyba, co?
Jeden jest w mainie.
O nie, patrz sobie to.
Patrz to. Oni dali smoła.
Ja nie wiem, czy oni nie grają gościa na heavenie, gościa na A i gościa na rampie. Raczej
no, ale to bombę mogą pilnować też bombę, nie? Dobra, spal ten domek i weź ten. O, nice.
I mo jeszcze jeden na A jest.
Może ty dopiero po 23 grasz jak Batman.
Pójdziemy drzwiami do wentów na dół?
No, dawaj.
To wychodź.
To go, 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 go.
20 sekund.
Nie blokujcie, na pełne, już dzida dół. Ej, zostaje góra.
Daleko. Nie wyszedł, nie wyszedł.
Nie wyszedł, nie wyszedł.
On od wejścia może biec, Izak, wiesz?
Smoka masz.
Tak zwane szafy.
Nasz jakby cię dupnął.
No.
Nie no, nie było szans przecież, no. To musiałby skakać jak Pago.
Jakby z tym flashem wyszedł, jakby z tym flashem wyszedł, ty
Dobrze, że z paką tam nie zbiegliście.
No to prawda, tylko flasha się przestraszyłem trochę, nie sądziłem, że ma.
to... Czysto tu. Gdzie chcesz, żebyśmy biegli?
Pod gniazdo najpierw byśmy szli, nie? Możesz Jarek asekurować przy ten Feniks po prostu, a my sobie idźmy pod gniazdo.
Możemy. Tak.
Szybo jeden.
Mogę zaflaszować hangar też, Saju.
Nie widzę hangaru.
Ej, palę za niebieską.
Hangaru nie ma, jeden był w szybo. Wychodzę już pod heaven. Szyby może być.
Patrzę pod gniazdo, patrzę gniazdo.
Widzisz?
Leży.
Nice.
Tom.
Pod heavenem, pod heavenem.
Podchodźcie sobie pod heaven, ja wam patrzę przybo. Rozbiję ci.
Flashuję.
Leży z drzwi. Jeszcze jeden przybo, przybo, przybo jest. Ten z góry na przybo.
Ja patrzę tylko...
Na gnieździe.
Dobra, odpuszczam tego przy...
Szybo leży.
Góra i gniazdo jest jeszcze.
Wybiegł, spalił się.
Kurde, przepraszam do BS-a. Tylko wy jak tak skanujecie. A jest na górze! Na przybo!
Jest na górze. Nie, nie mam jak ognia, go trafić.
Na górze, na górze. Obity jest. Wrzuć po kałacha może? Nie.
Ja tu zszedłem.
Rampę mieliście w sumie.
O, człowiek. O, czymś zapierdzielił z drabiny.
Ty chyba ich słuchać chyba.
Leży rampa.
Ja na dole.
Jeden był heaven. Ej, Pevor złapał rotację. Idźcie na dół po prostu. Rampą na dół teraz. Go na pełnej. Na pełnej rampą na dół.
Palił się.
Aj.
Krata.
Smokuję krótkie. Jest już krótkie.
Krótki jest.
On mało ma tych.
Flashuję tam krótkie.
Palcie za smoka może.
Poczekaj. Poczekaj, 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 poczekaj.
O, może za silo przejść. Z tych krótkich.
Jeszcze poczekaj. Tak, ja go tu kurwę złapię, wiesz? No dobra, nie ma go.
Ogólnie mamy kurwa lipę, nie?
Musi coś i tak wymyślić.
<laughs> No jak musi coś Izak wymyślić.
No nie wiem, no.
Dawaj.
Ja będę flashował do przebo jeszcze.
O, gitara, no, zajebiście.
O!
O nie.
Dzida!
Za niebieska!
Ja flashuję do przybo jeszcze. O kurde.
Ściana i tron.
Leży czy nie?
Za niebieską cały czas żyje, żyje,
Wchodzę górę, Saju.
Dawaj.
ma zero.
Nie, nie wierzę. Tron jest.
Pod gniazdem widziałeś, pod gniazdem był.
A jeszcze jeden nie było tutaj?
Ściana, ściana.
To ten.
Aj.
No to był train chyba.
Spalę drzwi.
<laughs> Czyli idziemy rampę, nie?
Wyjdźcie rampę w trójkę. Ta, w trójkę idźcie, no.
Ja idę od razu za pakę, idę tutaj patrzeć, czy raszują.
Drzwi nie wysadzali.
Cisza jest na kwadracie. A co patrzysz?
No na razie nic, outside solukam chwilę.
Drzwi.
Drzwi.
I kurnik, idzie przybo dwóch!
Dawaj.
Dwóch przybo i drzwi i góra wchodzą.
Jedziemy, nie?
Góra wchodzą, no.
Tak, tak, tak.
Jedziemy, nie?
Na pewno, wjeżdżaj.
Mam flesza, mam flesza.
Jeden wybieg trzyma za niebieską.
Kurwa!
Pod gniazdem jeden.
Leży pod gniazdem.
Leży.
Kurnik.
Ten wyjebał.
Kurnik wchodzi, leży.
Leży outside.
Las drzwi pewnie.
Może być drzwi. Do kurnika może obchodzić.
Jest.
Tak, w kurniku.
Jest, jest.
Miałem defa na kurniku.
Zamykam go. Wchodzę na kurnik.
Ja wejdę. Dobra. On był w kurniku.
No.
Tak. Jest za rogiem. Widzisz go cały czas.
Na blisko jest, no. A możesz, Paweł?
No walę go.
Dobra. <laughs>
Góra, przybo. Nic nie widzę, góra.
Ja nic nie widzę też.
Weszli?
Weszli, góra, no. Pod gniazdem dwóch masz.
No,
O kur...
O panie, ty.
To lipa, ty. Mi nie dali smocha. Kurnik jeden jest. Za BS-em i kurnik.
Dostał heady. Dostał heady.
Jest kwadrat.
To jest dobra.
10 ma.
A możemy...
Sejwujcie to, Szymon. 2 na 3. No jeden pod heavenem musi być.
Jarek to jak bestia o tej 11.
To nie.
Dobra, go save. Nie mam czasu, nie mam defa.
Nie macie defa. Tak. Ja tam teraz zastykował górę w 5. W górę, wiesz? Nie raszowali to.
No ja chciałem presję zrobić na górę właśnie.
No dobra, no to chodźmy w rampę. Chcesz.
Dwór jeden.
Jeszcze Jarek.
Dwóch dwór chyba jest.
Nie, no to nie. No dobra.
A czemu nie?
No to już.
Smoka do kraty dali, żeby zejść.
Smoki na przejście do Feniksa dali. Możemy na dół zejść.
Tak.
No to.
Jestem na dole w kracie.
Rampa wchodzi jeden. Ja mu się nie pokazuje.
Mamy go, Izak, jak tu wejdzie.
Wyrzutkę robię na rampie sam.
Skurwysyn.
Idźcie według na dół już saju, pasza imo.
Jestem na dole. Nic nie zeszło raczej.
Tak, na razie. Tak, wchodzą.
Weszli, wiecie co?
Kładę już, no.
Jest drabina.
Dajcie. Na górze jest?
Tak.
Na górze, na górze, no.
Dwóch drzwi.
Chodź ze mną, do mnie, co?
Idzie, idzie rampa. Czekaj, czekaj. Idzie rampa.
Zbejtuję ci.
Kurwa, nie wejdziesz. Obstrał się.
Uciekł. <laughs>
Dwóch. Nie, co jest? Dlaczego on na prefajrze wchodzi?
Nie no, kurwa, no.
Nie byłeś skupiony już, Mateusz.
Ale w ogóle, ale co on wiedział o tobie?
No wszedł mi na pre. Izak.
Jeden dwór jest. Jak za 50 można?
Na
Ścianę dają mi.
Mnie spalili. Do Wenta chyba jeden zszedł chyba.
Możesz cały iść na dół, jak chcesz.
Mhm, przejdę.
Ja idę na rampę.
Kurwa jebam! Nie no, drzwi jest. Jak nie przeskanował, no.
Ja jestem dół.
Pokazać Izak, jak to się robi?
Pago jest tam na górze. Nie.
Dwór po głowie ma 10.
Jest za niebieską, daleko, płynie daleko.
Leży, leży.
To ten.
Możesz sobie wrócić dół, wiesz, Imo.
Idę. Dobra.
Góra.
Góra, gniazdo wchodzi.
Leży.
Jeszcze.
Jeszcze jeden, nice.
Nice. 3 na 2.
Drzwi boję się.
3 na 2.
Odpuściłem, wiesz? Idę na gniazdo sobie, naokoło.
Nice.
Drzwi leży.
Kurnik leży.
Gniazdo jeszcze jeden.
Gniazdo jeszcze jeden. Co to robi?
Ja od Wenta będę jak coś.
A za nim idę. Dół zeskoczył. W bazie.
Ja w Wencie. Mhm, wychodzę.
Super, Jarek, nice.
Brawo.
Super runda.
Upa, ta.
Nie trzeba.
Smokowałem głęboko.
Jeden silos chyba jeszcze.
Jeden silo, no. Skoczył coś przybo.
Jarek!
Na czerwoną jeden jest.
Easy.
Mogą dół schodzić w sumie.
Kurwa, ty.
Na czerwo.
Zejdź pasza na dół, no.
Dwóch dwór jest.
Nie, zobacz.
Rampa leży.
Dwóch może przebiegać jej.
Dwóch dwór, dwóch dwór. Saju mógłby dół zejść.
No, nie zajdę na razie. Mam 12.
Ale nie zeszli, wycofali.
Cicho, cicho, oni wycofali.
Na kurnik wychowali. Saju, będziesz miał spotkanie zaraz na Feniksie.
Wycofali na kurnik, no. Ja cofam teraz.
Odpuść, odpuść, odpuść.
Jest jeden.
O, ale
Jeszcze jeden.
Paka.
ładnie, Saju.
Do rampy próbuję.
Nice.
Super.
Dobrze zagraliście to.
Rozbili drzwi, nie? Góra flesze.
Flash przebo.
No
Jeszcze dwóch weszło górę.
Ja kraty jedę.
Jeden leży. Bez, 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 silosy.
Jeszcze silosy góra. Za smokiem.
Za smokiem.
Jarek, jesteś w gazie, jesteś nietoperz.
Co jest? Co jest?
<laughs> Na dosie mógł skoczyć, on za besem był. Aj.
Nice try.
Kurde. Czemu?
Bo nie mam palaka.
Palę sobie.
Czterech plac raszuje. Na lufach.
Ja schodzę do...
Zejść z Izakiem też?
Ja już jestem na dole.
Co ja mam?
No ja mam zero już. O, lecą, lecą, czwórkę. W pięciu wszyscy.
Ale nie do Feniksa. Nie, zatrzymali się.
Zatrzymali się.
Nie, wbijają na dół. Ty jesteś na dole, Saju, ze mną?
No.
Kurwa.
No, z rampy zszedłem. Wiesz, to ryzyko trochę, nie?
Tak.
I wracam na rampę.
Pod gniazdem jakbyś mi chwycił, Saju.
No, spróbuję.
Rampa jeszcze nie zdążą chyba. A gdzie ty stoisz?
Jest, przechodzi sobie. Jeden, nie wiem, dwóch na pewno jest na Feniksie.
To wygląda jak Doom.
No. Jeszcze jeden.
I outside jeden.
Office.
Szyba był.
Do rampy będzie spierdalał chyba.
To ono było otwarte, czy o chuj tu chodzi?
Ja pierdolę.
No chyba, że tak.
Spróbuj sobie może zachować to gibera, jak dasz radę.
No.
No, ważna w chuj broń będzie. Nie mam pieniędzy nic.
Szyby rozbili.
Jeden na dół.
Ścianę dali na dworze.
Ta ściana poszła.
Do wentu może zejść.
Rozbili teraz drzwi. A pierdolę.
To jest.
Może schodzić teraz. No to. Dwóch było drzwi ogólnie.
Tam już chodzisz czy coś, czy nie?
Mogę zejść, no. Idę.
Nie widziałem.
Puszczam rampę.
No. O.
Jebana pizda, no, przepraszam.
Ale.
Nie, dobra, wracam górę.
Kurnik jeden jest z kałachem. Wchodzi na kaczych nogach, kurwa, na górę.
Jeden drzwi.
Ja zaraz zginę.
Przebo.
Chyba.
Przebo.
On nie pikuje tego przeba, nie wiem. Drzwi jest.
Drzwi przebyło.
O, powodzenia.
No niestety.
A ja tak samo zginąłem raz Pago, wiesz? To idealnie przeskanował gość wtedy też tak samo.
Kurwa, no bo rozbili drzwi, dali smoka.
Ja dokładnie stary, stary, jakby zaczął moją rundę, nie wiem, którą, czwartą, w identyczny sposób.
Serio?
Byłem na kurniku, spalili mnie, wycofałem, schowałem się za wentami, dostałem skany i zginąłem.